Dzień dobry Państwu, nazywam się Kamil Pinkos i za chwilę zaprezentuję Wam B M W dwieście dwadzieścia D z dwa tysiące szesnastego roku. Samochód znajduje się w naszej ofercie. Zapraszam. Prezentowany egzemplarz posiada dwulitrowy silnik diesla o mocy stu dziewięćdziesięciu koni mechanicznych z manualną skrzynią biegów. Wyposażony jest w osiemnastocalowe obręcze aluminiowe i pakiet Luxury Line. Samochód jest w lakierowaniu szafirowo-czarny metalik. Posiada srebrne wykończenie wokół szyb. W środku listwa wykończeniowa w kolorze czarnym piano. Klimatyzacja automatyczna dwusferowa, nawigacja, a przebieg tego samochodu to dziewięćdziesiąt pięć tysięcy sześćset siedemnaście kilometrów. Posiada również tempomat i limiter oraz nagłośnienie Harman Kardon. Fotele wyposażone są w tapicerkę skórzaną Dakota w kolorze czarnym. Tylna kanapa wyposażona jest w mocowania Isofix na foteliki dziecięce. Jest również podłokietnik dla pasażerów z tyłu, kratki nawiewu oraz gniazdo dwunastowoltowe. Klapa bagażnika otwierana jest elektrycznie i zamykana elektrycznie. Tak wygląda przestrzeń bagażowa. Jest też dodatkowe miejsce pod podłogą bagażnika. Jeżeli ten samochód Państwa zainteresował, zapraszam do naszego salonu Bawaria Motors w Katowicach na Alei Radzińskiego dwieście cztery. Zachęcam również do odwiedzenia naszej strony internetowej podanej na ekranie. W naszej ofercie jest zawsze około dwustu samochodów używanych marek B M W i Mini. Dziękuję i do zobaczenia.